Hejka kochani, dzisiaj będziemy losować kołem fortuny na dniach Legnicy. Jedno zakręcenie takie kosztuje dziesięć złotych, dlatego zobaczymy, co wylosujemy. Dobra. Już mam wykupione i... Uwaga. Uwaga. Co to będzie? Ozdoba na głowę. Dostaliśmy takie coś. Teraz już jestem na trawce i robimy opening. Otwieramy, pakowujemy, odpakowujemy. Dostaliśmy taką czapkę jako beret. Nie no, normalnie. <laughs> Dobra, jeszcze mamy takie coś. Zobaczymy, co nam się z tego wylo- zobaczymy, co to jest. Dostaliśmy takie coś, nie wiem. Jeszcze taki biały pis. To jest pisek, którym się pisze na biało i wtedy to jest ultrafiolet.